<clears throat> Witam Państwa. No przede wszystkim trzeba pogratulować gościom bardzo dobrego meczu, wygrania trzy zero. I cóż, wydawało się w pierwszej połowie, że to my zdobędziemy bramkę, bo były sytuacje, gdzieś ta bramka w cudzysłowie można powiedzieć wisiała w powietrzu, natomiast nie strzeliliśmy tej bramki. Natomiast drugą fatal, w drugą połowę zaczęliśmy no, bardzo źle, w drugiej połowie wyglądaliśmy bardzo źle. Przeciwnik wyprowadził trzy kontry, wygrał mecz trzy zero. Tyle praktycznie z mojej strony, co ja mogę więcej powiedzieć. No, bardzo martwi mnie ta druga połowa, bo, bo po przebiegu tej drugiej połowy na pewno nie zasłużyliśmy na to, żeby nawet ten mecz zremisować, a zespół z Pruszkowa nas totalnie wypunktował, a my biliśmy głową w mur, tak? Niby graliśmy, niby prze-, zmienialiśmy ciężar gry, niby te sytuacje jakieś tam się zawiązywały, ale nic z tego nie wynikało. I a zespół z Pruszkowa dynamicznie, szybko i, i praktycznie można powiedzieć po drugiej bramce gdzieś tam już było po meczu.
No, trudny teren, graliśmy z drużyną tutaj, która można powiedzieć jest dobrze wyszkolona technicznie, nieźle operuje piłką i jak Państwo chyba zauważyli, chcieliśmy przetrzymać te pierwsze, pierwsze, nie wiem, sześćdziesiąt minut, bo praktycznie ta zmiana ofensywna Maxa była, Maxa czy ewentualnie Krzysia Kopcińskiego była zaplanowana już przed meczem. Oczywiście, jeżeli wynik by się kształtował tak, jak się kształtował. I oczywiście Zagłębie miało swoje szanse przy stanie zero zero, ale bramki zmieniają oblicza spotkań, oblicza spotkań i dzisiaj nie potrafili tych sytuacji, które sobie wytworzyli wcześniej, wykorzystać. My tych sytuacji mo-, może mieliśmy, może, może nie mniej, ale podobną ilość, ale chyba klarowniejsze i, i moi zawo-, zawodnicy praktycznie książkowo się zachowali w tych sytuacjach, gdzie zdobyliśmy te bramki, można powiedzieć trzy, trzy po kontrach bramki, na to na tak szybki liczyliśmy, bo, bo w tym jesteśmy, w tym jesteśmy dosyć e, e, mocni. I gratuluję swojej drużynie postawy.